Wieża Eiffla, piramidy, dzieła ludzkości, które zachwyciły świat. Dziś bierzemy się zaś za demontaż tego eternitu na garażu. Raz, że trzeba go i tak do chyba dwa tysiące trzydziestego drugiego zutylizować, a dwa, że on jest wszędzie popękany, nieszczelny, na łączeniach mi kapie. Więc tak czy owak, i tak go trzeba wymienić. Nawet go próbowałem jakimiś tam tymi różnymi maziajami łatać na tych wszystkich łączeniach, to tam na jakieś tam parę dni było dobrze, później gdzieś tam znowu podciekało. Także mam tego dosyć, trzeba zrobić nowy dach, gdyż ogólnie się biorę za remont tego garażu. Na razie jest taki sobie i posadzka jest taka sobie i nawet kretowiska robią przez tą wylewkę w teorii betonową swoje kopce. Więc tu wszystko jest źle, ale wszystko będzie piękne. No, tak to wygląda dzisiaj. Na jutro jest umówiona firma, gdyż nie możecie tego robić samemu. Tu trzeba jakiś tam szereg zezwoleń. Na necie czytałem, że tam jakieś zgłoszenia do sanepidu, nadzorów budowlanych, jakieś tam w ogóle papierologię. Muszę mieć profesjonalną ekipę, muszę mieć na to fakturkę, wtedy będę mógł się w gminie zgłosić po jakieś tam dotacje, chociaż i tak trzeba będzie trochę dopłacić, bo tam mówili, że chyba siedemdziesiąt procent, ale nie więcej niż ileś tam za tonę. Tak to u mnie wygląda. No w każdym razie gościu powiedział, że będzie w okolicach czterdziestu pięciu złotych za metr kwadratowy demontażu tego eternitu i utylizacji. Także tutaj będzie tam koło czterdziestu, więc to pewnie koło dwóch tysiaków wyjdzie. No, za demontaż tam może trochę dostanę z powrotem z dotacji. Zobaczymy. Tak to wygląda dziś i będziemy kłaść nowy dach. A jak będzie jutro, jak to zdemontują, zobaczymy. Ależ sprawnie robota poszła. Przyjechali o jedenastej, jest za dziesięć dwunasta, a ich już nie ma i robota skończona. No, elegancko. Nawet samego eternitu to tam mało wyszło. Jak tak na palecie poukładali, to taka była kubka na kilkadziesiąt centymetrów raptem. Także robota zrobiona. A teraz moja rola, żeby położyć na tym nowy dach. No to co? Jakaś szybka kawka i lecimy. Zaczynam sobie rozkładać membranę. Mocuję ją takimi zszywkami, a tutaj już sobie skułem ten naddatek zaprawy i yy, na koniec dnia sobie tutaj postaram się tak z grubsza chociażby zaprawą wyrównać, dlatego też membrana idzie na razie dotąd, do jutra, tak będzie w takim stanie, żeby to sobie chociaż przez noc wstępnie przeschło i dopiero wtedy z jutra ją tutaj dam do końca.
Poucinałem sobie z łat takie fragmenty około czterdziestocentymetrowe takich łączników, po to, że mi łączenie membrany wypada na takim pustym, e, pustej przestrzeni tutaj jednego i drugiego kawałka. W związku z tym akurat na tych końcówkach z łat będzie sobie można dobić je tym zszywaczem, żeby to w miarę równo było ułożone. Dobra, tyle jest zrobione. Trzy paski membrany. Nieco już padam, ale tutaj taką przestrzeń zostawiłem, bo muszę jeszcze rozrobić zaprawy, wymurować tutaj, żeby chociaż tak do jutra wstępnie przeschło. No i jutro będziemy dalej działać z tematem. Ojej, no już dzisiaj w ogóle mało spałem, ale dobra, nie będę marudził. Zapada zmierzch, już świat ukołysany. No, świat się może kołysać, a my tutaj murujemy dalej. Muszę to dzisiaj skończyć, chociaż już faktycznie słońce za horyzontem i szarawo się robi, no ale jeszcze tak z grubsza chcę to wyrównać, żeby tutaj jutro z tą membranką można było podejść. Także jeszcze ten kawałeczek zostanie. Trzeba robić, najwyżej będę przy latarce robił, bo tu nie mam w zasadzie żadnego światła. Nowy dzień, nowy ja, nowe postanowienia noworoczne. Zaprawa sobie wyschła, przynajmniej z grubsza, na tyle, że można normalnie po tym chodzić, nie ugina się. No, cienka warstwa była, to nic dziwnego. A tutaj tymczasem kończę membranowanie dachu. Został ostatni taki pasek do położenia. No i jest fajnie. A tam, tam, tam siedzi żuraw. Jest fajnie. No to membranowanie zakończone. I zaczynamy kładzenie kontrłat. No to na dziś kończymy. Mamy zamembranowane i zakontrłatowane. Tutaj na środku jest taki duży uskok. Ech, zaraz wam w środku pokażę, z czego on wynika. A wynika on z tego, jakie tutaj są te legary krzywe. Na szczęście jest taki spadek, że tam jest sporo wyżej, więc powiedzmy, że e, zaciekać nie powinno. No ale patrzcie po tej belce. Tu macie takie, taki lekki skos, w miarę równomierny, a później mamy takie whip w górę. No i tak mniej więcej wszystkie te belki są ułożone. W związku z tym tutaj właśnie jest taki uskok. No ogólnie to wszystko jest krzywe, są fale Dunaju. Zresztą majster wykonujący obecne prace, czyli ja, też nie cieszy się opinią najlepszego fachowca na dzielnicy, ale tak to wygląda od środka. Fajne są te prześwity słońca przez membranę. No, także jutro zostało łacenie.
Poziomowanie łat. W życiu tego nie robiłem, więc będzie ciekawie, zwłaszcza przy tak krzywym dachu. No i jak starczy czasu, to już jutro blacha i będzie koniec, ale jak nie starczy, to na kolejny dzień robótka się przeciągnie. Rozpoczynamy kolejny dzień zmagań i teraz tak. Zauważyłem, że tak miejscami ta membranka sobie opada delikatnie. W związku z tym e, teraz się przejdę po całym garażu i od dołu e, przybiję ją do tych kontr. A jeszcze, gdzie się da, gdzie są takie duże spadki, jak na przykład tutaj, albo jakieś nierówności, to w pewnych miejscach mam jeszcze plan, żeby wstawić taką na środku łatkę i do niej to wtedy od góry poprzybijać, zanim jeszcze położę blachę, żeby ten temat był zakończony. No bo tak, w zasadniczej części, że tak powiem, garażu, to i tak to nie powinno mieć znaczenia, ale martwię się o to, że przynajmniej przez taki okres przejściowy, tutaj na początku samym, jak na to jeszcze przyjdą łaty, więc będzie tam kilka centymetrów prześwitu i przy jakimś tam deszczu zacinającym, no to może na przykład tutaj delikatnie jeszcze, zanim tutaj te obróbki blacharskie wejdą za kilka miesięcy, może mi to delikatnie podciekać i wtedy jak się będzie na przykład po tym sączyć i gdzieś tutaj na takim spadku i tak by miało tutaj ścieknąć, w związku z tym lepiej to porobić teraz. Zapodałem sobie wszędzie te listewki wzmacniające tą membranę i to na łączeniach e, najpierw z jednej strony, ale później stwierdziłem, że dla pewności jeszcze z dwóch stron, czyli i z jednej, i z drugiej są jakby takie podwójne, tam gdzie jest zakładka, żeby z każdej strony można ją było od góry przybić. No i teraz już właśnie przybiłem zszywaczami, więc na całej długości dachu, wszędzie gdzie są zakładki, e, to jest ta podwójne tutaj takie odeskowanie z kontrłat, które mi zostały, a jak później już się skończyły kontrłaty, to z łat to robiłem. No w każdym razie jest ładnie, teraz nigdzie tutaj membrany nie podwiewa. Miejmy nadzieję, że tak zostanie. Także co? Biorę się za układanie łat. Kończę kolejny dzień zmagań. Dach jest już w znacznej części połacony. Tutaj tylko został taki fragmencik. Ale w ogóle się zastanawiam nad tym, na ile to wszystko poziomować, a na ile tak po prostu przykręcić tą blachę jak jest, gdyż tu jest straszliwa krzywizna. Jak tak się zniżymy do poziomu dachu, nie wiem, czy to będzie widoczne, ale tu już tak sobie wstępnie patrzyłem, to by musiało być tak w powietrzu, a tu jeszcze idzie tak sporo wyżej. Więc jakby to chcieć zrobić totalnie w poziomie, no to tak sobie musiało iść i te wszystkie łaty tak by sobie musiały iść mocno w górze.
Więc nie wiem, na ile się z, z tym bawić, a na ile po prostu wszystko dokręcić na równo. I tutaj będzie tylko takie delikatne załamanie. I tak jak blacha będzie zachodzić na blachę, to nie powinno być problemu. Drugą warstwą ochronną jest jeszcze membrana. A w razie czego na samym łączeniu, no to jeszcze bym mógł dać jakiś uszczelniacz dekarski. Tego dachu i tak z dołu kompletnie nie widać, więc estetyka ma pomijalne znaczenie. No zobaczymy jutro. Będzie nowy dzień, nowe siły. Na dzisiaj kończymy przedsięwzięcie. Kolejny dzień. Dach jest już cały ołacony. Tutaj pozostało jeszcze poucinać, a teraz będę brał takie mniejsze fragmenty blachy, rozkładał, bo tak kupiłem materiału na styk i nie wiem, dokąd mi tam starczy, żeby jak najoptymalniej było, żeby jednocześnie tam nigdzie nie zaciekało, ale tutaj też jakby się dało, żeby naj, jak najdalej poza tą ostatnią belkę wystawało. Ten dach jest tak krzywy, że poziomowanie łat sobie chyba odpuszczę. Teraz robię przymiarkę. Położyłem sobie pięć arkuszy blachy, żeby zobaczyć, jak to wyjdzie. Bo tu powiem wam szczerze, nie ma do czego zmierzyć. Do której ściany bym się, e, bym nie mierzył na wymiary, no to i tak wychodzi wszystko krzywe, bo tu jakiś pewnie majster pijany budowlaniec to murował. Jak to bywało sto lat temu. No więc arkusze są rozłożone i dosłownie mi wyszło, że na takiej długości jak jest teraz, to tam muszę niecały centymetr na samym końcu się przesunąć, czyli przy tym pierwszym to tam będzie dosłownie z dwa milimetry. Trzeba będzie przesunąć pierwszą blachę. No i będę miał z grubsza wypozycjonowane i wtedy będzie można jechać z wkrętami Farmer Simi i przymocowywać to. Zakładki są spore, jak sobie mierzyłem, to mi wychodzi po kilkanaście centymetrów zakładki. Zdaje się, że technologia przewiduje dziesięć czy piętnaście max, także i tak powinno być git i nie powinno przeciekać, a jak będzie, zobaczymy. No to pierwsza warstwa blachy ułożona, teraz biorę się za kolejną. Tam tak dawałem gęsto wkręty, ale się szczaiłem później, że mi nie starczy, więc teraz będę dawał rzadziej. Chociaż i tak daję więcej niż jest zalecane. Pisali, że minimalnie jest osiem na metr kwadratowy. U mnie tam wyjdzie pewnie kilkadziesiąt, ale dokupię jeszcze tych wkrętów i dam wszędzie, tak żeby było właśnie tak połączone jak jest tam, że na takim fragmencie blachy to jest tutaj i tutaj wkręcik. W każdym tym takim nawet małym rowku. No to tak się <clears throat> prezentuje skończona robota. Dach jest zrobiony. Jest pięknie. Tutaj sobie jeszcze taką listewkę zapodałem, żeby można było opierać drabinę bezpośrednio na niej, a nie na samej blasze.
No i teraz tak, nie ustrzegłem się od kilku błędów. W paru miejscach jest takie załamanie, jak nadepnąłem na to wystające, chociaż starałem się nie nadeptywać, ale to tam pierdółki. Trochę mi zabrakło wkrętów, więc muszę jeszcze domówić, bo tak sobie dawałem gęsto, żeby były po dwa na każde łączenie. Więc tutaj tak od początku jechałem, żeby były po dwa, ale później już musiałem przerzedzić, żeby w ogóle cały dach skończyć, chociaż tak normy są o wiele mniejsze, więc nawet tak jak jest teraz, to by było w porządku, ale już tak chcę zrobić raz docelowo na całe życie, więc dokupię tych wkrętów i dam je wszędzie, żeby, żeby były po dwa. No i tak, mam wrażenie, że z całym tym poziomowaniem dachu to dobrze, że sobie odpuściłem, natomiast trochę żałuję, że tutaj tego środka nie wypoziomowałem, bo tu jest taki lekki dołek i mam wrażenie, że tu się może woda zbierać, chociaż i tak to jest na samej krawędzi akurat wy, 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 wypadała łata, więc i tak wszystko jest dociśnięte, a membrana jest, znaczy ta blachodachówka jest jeszcze z filcem, a jest zresztą pod spodem jest jeszcze membrana, więc wątpię, żeby chociaż kropelka się przedostała do dołu, ale no tak zgodnie ze sztuką to chociaż tą jedną łatę powinienem był wypoziomować, bo tak to tu jest trochę większy spadek, jak już pokazywałem, tu mniejszy, ale tutaj jest takie zagłębienie i w tym się może delikatna kałuża tworzyć. Natomiast podejrzewam, że ona będzie bezproblemowa, w razie czego to jeszcze tak z palca można sobie, chociaż to no dosłownie, tutaj, tutaj nie ma się gdzie wbić, tutaj nawet milimetra nie ma szczelinki, tu jest wszystko tak spięte, ale w razie czego to zawsze jakimś uszczelniaczem dekarskim można sobie jeszcze tutaj maznąć na samym łączeniu. Na szczęście są tylko dwa arkusze blachy, więc w ogóle jest fajnie. No, no i taka robota. Tam dalej to już jest garaż sąsiada, więc jest ta granica mojej blachy, a dalej jest eternit. No. I cztery dni pracy od rana do nocy to kosztowało. Ale to i tak taniej, bo jak dostałem wycenę za sto pięćdziesiąt z metra, no to taki garażyk to by kosztował z sześć kafli. Czyli czajcie, sześć kafli kontra cztery dni pracy. To mi wychodzi, że zarabiałem, oszczędzając, grubo ponad stówę za godzinę. Za godzinę mojej popyliny. Także subskrybujcie, lajkujcie, klikajcie w reklamę barszczu. Pozdro.